Smartfony od Nothing, czyli że po mojemu nicfony, są chyba najciekawszymi stylistycznie telefonami na rynku. Jakie wrażenie robi najnowszy i najtańszy z nich, czyli Nothing Phone dwa A? O tym, czym jest i skąd się wzięło Nothing, mówiłem już przy okazji poprzednich premier smartfonów marki, modeli jeden i dwa. Pozwólcie więc, że nie będę się powtarzał, wspomnę tylko, że producentowi przyświeca filozofia wtapiania się w nasze otoczenie. I właśnie dlatego nazywa się Nic, bo ma być niczym. I tak, dobrze liczycie, Nothing Phone dwa A jest dopiero trzecim smartfonem firmy. Nazwa modelu w połączeniu z jego ceną na start wskazuje, że sprzęt jest powiedzmy wersją light swojego bardziej topowego braciszka. Gdzie widać tę lightowość, opowiemy sobie za chwilę. Na razie skupmy się na podobieństwach do droższego rodzeństwa. I owszem, widać je z zewnątrz. Bryła dwa A jest tak samo iPhone'owa jak w przypadku zwykłej dwójki, z płaskimi taflami z tyłu i z przodu oraz spłaszczonymi bokami. Bardzo podobny jest rozmiar urządzenia, a taki sam rozmiar ekranu. I takie same są bardzo wąskie, równe ramki dookoła niego. Ta ostatnia rzecz w cenie sprzętu wyróżnia się mocno i na pewno będzie zwracać uwagę, bo przez swoją nowoczesność pozwala telefonowi udawać urządzenie znacznie droższe. Drugą unikatową cechą są przezroczyste plecki z częściowo widocznymi podzespołami, śrubkami, cewką N F C i jakimś takim zawijasem. Czerwony kwadracik jest intrygującym akcentem stylistycznym, a trzecią wyjątkową rzeczą w designie dwa A jest interfejs Glyph, czyli że białe LEDowe paski rozmieszczone dość przypadkowo z tyłu sprzętu. Ich zadaniem jest informować o poszczególnych zdarzeniach, nawet gdy smartfon jest odłożony ekranem w dół. Potrafią mrygać w rytm muzyki, mogą wskazywać odliczający się czas w minutniku, czy próbować doświetlić zdjęcie. Oczywiście jednak mają przede wszystkim wyglądać i to w mojej ocenie się udało. Zaiste są efekciarskie. Skoro jednak o nich mowa, możemy płynnie przejść do oszczędności względem topowej dwójki. Primo, tych LEDowych pasków jest po prostu mniej, a sekundo są schowane za plastikowymi pleckami. Przyznaję jednak, materiał dobrze udaje szkło. Nothing udało się też mimo konieczności oszczędzania zachować na froncie Gorillę piątej generacji i odporność na zachlapania potwierdzoną certyfikatem I P pięćdziesiąt cztery. Idąc dalej, pozytywne wrażenie sprawia sam wyświetlacz. Ma sześć i siedem dziesiątych cala, rozdzielczość Full H D plus w proporcjach dwadzieścia na dziewięć, jest AMOLEDowy, a do tego odświeżany w stu dwudziestu hercach, o jasności szczytowej na poziomie tysiąc trzysta nitów, a nawet ze wsparciem dla treści w H D R dziesięć plus. W tej cenie to też nie jest standard. Oczywiście flagowy nie może być procesor i nie jest to ośmiordzeniowy Dimensity siedem tysięcy dwieście Pro. Strzelam, że część z Was się teraz skrzywiła, bo to Mediatek, ale spieszę donieść, że urządzenie wydaje się zasuwać, przynajmniej w trakcie tego krótkiego czasu, jaki z nim spędziłem. Trzeba to będzie zbadać dokładnie. Od strony muzycznej Nothing Phone dwa A ma dwa głośniki, przeciętne. Od strony bezpieczeństwa ma szybki i celny czytnik linii papilarnych pod ekranem, a od strony fotograficznej ma dwa aparaty i je też można uznać za stylistyczny wyróżnik, bo przesunięto je na środek z poprzedniej bardzo iPhone'owej pozycji. Oba moduły są pięćdziesięciomegapikselowe, główny ma przysłonę jeden dziewięć i optyczną stabilizację obrazu, a drugi to szeroki kąt z polem widzenia sto czternaście stopni i światłem dwa dwa. Kilka pierwszych zdjęć, które cyknąłem sprzętem, możecie ocenić sami. Ja na razie się nie wypowiadam, dla mnie jest za wcześnie. Podobnie jest z oprogramowaniem, bo tak, ono bardzo przypomina czystego Androida, Ale jednak tu i ówdzie je zmodyfikowano, żeby lepiej wyglądało, stąd charakterystyczne retro-pikselowe czcionki i widgety i dodano w nim ciekawe triki, na przykład możliwość tworzenia tapet przez A I czy powiększanie ikon programów. Ale muszę spędzić z nim więcej czasu, żeby móc ocenić, czy to wszystko jest praktyczne i czy czegoś ewentualnie nie brakuje. Przyznaję jednak już teraz, na pewno jest bardzo ładnie. Na sam koniec jeszcze słówko o baterii. Ona zapowiada się dobrze, to standardowe obecnie pięć tysięcy miliamperogodzin z rozsądnie szybkim czterdziestopięciowatowym ładowaniem po kablu i bez ładowarki w zestawie oraz bez ładowania bezprzewodowego. Co nam jeszcze zostaje? Tylko cena. Nothing Phone dwa A w wersji osiem sto dwadzieścia osiem kosztuje tysiąc czterysta czterdzieści dziewięć złotych, a w wariancie dwanaście dwieście pięćdziesiąt sześć dwieście trzydzieści złotych więcej. I w mojej ocenie to brzmi dobrze, a może nawet bardzo dobrze. Czy za mniej niż półtora tysiąca złotych da się kupić mocniejszy sprzęt? Tak, bez wątpienia. Ale czy lepiej wyglądający, bardziej stylowy i efekciarski? To już mam wątpliwości. Rozumiem więc, co próbuje zrobić Nothing i ja się cieszę, że to robi. Im więcej dobrej, ciekawej konkurencji, tym lepiej dla nas. Nothing Phone dwa A jest oczywiście dostępny w x-kom. Uwaga, w kolorze czarnym na wyłączność. Link do sklepu możecie znaleźć w opisie. Jeśli macie jakieś pytania o telefon, zapraszam do sekcji komentarze. Jeśli macie jakieś podpowiedzi, co dokładnie sprawdzić w urządzeniu, oczywiście chętnie takich sugestii wysłucham. Zapraszam do polubienia tego odcinka i zapraszam do zasubskrybowania kanału. Trzymajcie się, cześć!